Cześć. Jest 6 rano. Jestem jeszcze na terenie lodży, idę na śniadanie. Przylecieliśmy przedwczoraj do Ugandy. <clears throat> Wczoraj cały dzień przejazd. A dzisiaj czeka nas jedna z najfajniejszych atrakcji i chyba przygód życia. Trekking do szympansów. No jestem, powiem wam szczerze, mega podjarany. Jestem tutaj drugi raz, ale pierwszy raz nie miałem okazji spotkać się z nimi. Słuchajcie, idę spróbować, czy moi się obudzili. I zaczynamy akcję. Jesteśmy w parku Kibale. Ruszamy na poszukiwanie szympansów. Niestety takie czasy, że trzeba mieć maseczkę. Ale to tylko dla ochrony szympansów. Nie wiadomo, jak działają z covidem, czy się mogą zarazić, czy też nie. Coś zaczyna się dziać tam na górze. Na razie widać tylko, jak biegają po koronach. I ciężko jest je tam dostrzec. Ale mamy tu jeszcze parę godzin, także myślę, że się uda.
Oguma ngambire situation.
Dobra, dostaliśmy cynk, że się przemieszczamy w inne miejsce, bliżej rzeki. Jest pora ponoć lunchu szympansiego tak zwanego.
Twarugire white.
Oh yeah, I see those balls.
Nagrałeś, jak skacze?
Definitely boy.
Chyba tak.
Yeah, elephants, yeah, I can imagine it's difficult to find them.
And other antelopes are shy. Other antelopes are shy.
Mm-hmm. Jaguar?
When they see us talking, they move away.
Ah, yeah.
Mm-hmm. Hi, baby.
Okej. Jest przedzierania. Najważniejsze, że temperatura bardzo dopisuje. Jest naprawdę mega przyjemnie. O, na lewo! Jest, popatrzcie się.
Big head. And is he a little younger then?
Excuse me. Move behind. Move behind.
Chodzimy już trzecią godzinę. Można powiedzieć, że na razie spotkanie z naszymi krewnymi można uznać za udane. Jest ich tutaj trochę, aczkolwiek w większości w koronach drzew. Na pewno zostanie to na długo w pamięci. Szympansy to nie jedyna atrakcja dnia dzisiejszego. Jesteśmy w rezerwacie Bidogi. To jest taki bardziej, można powiedzieć, bagna Bidogi. A i przy okazji odwiedzimy lokalną społeczność specjalizującą się w tak zwanym rumie z bananów. Tak naprawdę to jest gin bananowy. W życiu tego nie próbowałem, a byłem <laughs> parę razy tutaj. Spróbujemy, może jakieś nowe odkrycie.